Do waszego egzaminu ósmoklasisty zostało 8 dni. Dzisiaj mam dla was fajne zadanie na pole trójkąta. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Prostokąt ABCD, rysunek obok, zbudowany jest z 24 małych kwadracików o krawędzi długości 1. Odczytaj potrzebne wielkości i oblicz pole trójkąta. Zapisz obliczenia. No dobrze, takie zadanie mamy, słuchajcie, bo to jest takie na swój sposób pewien typ zadania z geometrii na pole, o którym bym chciał wam powiedzieć, bo takie zadanie można zrobić na kilka sposobów. Coś podobnego wydaje mi się, że już robiliśmy, natomiast wydaje mi się, że i tak mimo wszystko warto powtórzyć ten patent, bo policzenie samego tego trójkąta, po prostu jego pola, no musielibyśmy w jakiś sposób opanować na przykład ten bok, tak? Jako podstawę, no i wysokość, która jest do tej podstawy pod kątem prostym. Natomiast to raczej się wydaje dość problematyczna sprawa w tym zadaniu. Więc sposób na to zadanie jest troszkę inny. My możemy spojrzeć sobie na to, tak? Oni nam powiedzieli, że jednostka tutaj to jest jakby 1, tak? Odtąd dotąd to jest 1, pamiętajmy o tym, tutaj również jest 1. Możemy sobie spojrzeć na to zadanie w taki sposób, że żeby policzyć pole tego trójkąta w środku, ponieważ on nie jest żaden prostokątny, raczej chyba nie jest równoramienny, no ogólnie jest jakiś różnoboczny i to wszystko nigdzie nie jest na żadne, nie ma żadnego boku poziomego, żadnego pionowego, ciężko jest tu opanować długości tych boków, no można by z Pitagorasa coś tam policzyć, natomiast to myślę, że szkoda czasu, bo to tylko zadanie za 2 punkty. My możemy policzyć pole tego trójkąta, że to jest pole po prostu jakiejś większej figury, w której jest ten nasz trójkąt, którego szukamy. Czyli w tym przypadku mam tu na myśli ten cały prostokąt ABCD, tak? Czyli moglibyśmy policzyć to pole, czyli pole trójkąta ALM. Możemy policzyć, że to jest pole tego naszego całego prostokąta, czyli pole prostokąta A, B, C, D. Tylko od tego po prostu trzeba odjąć, odkroić, można powiedzieć, inne pola. I na przykład trzeba by było odkroić sobie pole tego naszego trójkąta tutaj. Może podpiszmy już, żeby nie bawić się tymi literkami, to będzie nasza jedynka. Trzeba by odjąć pole pierwszego trójkąta. Trzeba by również odjąć pole tego trójkąta, nazwijmy go jako drugi trójkąt. Zrobimy tak, albo odejmujemy, albo dodamy te pola trójkątów i całość odejmiemy. Myślę, że tak będzie przyjemniej. Czyli dodajemy do tego pole trójkąta numer 2 i jeszcze trzeba będzie odjąć pole tego trójkąta, który jest tutaj, czyli tego trójkąta ABL. Podpiszmy, że to jest trzeci trójkąt, czyli do tego jeszcze dodamy pole trójkąta numer 3. Sumujemy pola tych trójkątów, odejmiemy od pola prostokąta i myślę, że będziemy w domu. Dobra, no i od razu wstawiamy pole naszego prostokąta. Ile mamy tu jednostek odtąd dotąd? No raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu jest 4, a podstawa raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tu jest 6.
Czyli pole prostokąta policzymy 6 razy 4. Minus w nawiasie. Pole trójkąta numer 1. Możemy spojrzeć, że to jest nasza podstawa. Mamy raz, 2, 3, 4, 5. A wysokość, bo ten trójkąt będzie przecież prostokątny, ma też 4. Czyli tu będzie 1 druga, bo pole trójkąta, razy 5 razy 4. Dodać pole trójkąta numer 2. No tutaj podstawa jest 1, wysokość jest 2, czyli będzie 1 druga razy 1 razy 2. No i plus pole trójkąta numer 3, no tu ma 6, tu ma 2, czyli 1 druga razy 6 razy 2. No i wystarczy to teraz policzyć wszystko. 6 razy 4 to będzie 24, minus i w nawiasie tak. Tu oczywiście skracamy czwórka z dwójką 1, 2. 5 razy 2 to będzie 10. Tu możemy dwójkę z dwójką skrócić, to tu będzie 1, czyli po prostu plus 1. No i zielone, dwójkę możemy na przykład z dwójką skrócić też 1, 1, czyli będzie plus 6. O, równa się, równa się 24 minus i tym nawiasie 10 plus 1, 11 plus 6, 17. No to ile tu będzie? 24 minus 17 minus 10 to będzie 14, od 14 7, czwórkę odejmiemy 10 i jeszcze trzeba 3 odjąć, no to będzie 7. I to będzie nasza odpowiedź do tego zadania, to jest pole trójkąta naszego ALM. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście ten patent na liczenie w ten sposób pól właśnie na różnych zadaniach tego typu. No i oczywiście standardowo trzymajcie jakieś zadanko do przećwiczenia. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?